Nie oceniaj książki po okładce. Tak mógłbym powiedzieć osobom, które dały się nabrać na mój jakże sprytny trik z U otwartym w nazwie tego programu. A jaki to program? Subiektywny łańcuch ultraważnych doniesień, czyli SŁUD. Zapraszam. Startują ponownie krakowskie bitwy piwowarów domowych. Nowi organizatorzy mieli trudny orzech do zgryzienia, więc postanowili olać problemy i zrobili sobie nowe logo. A w międzyczasie wpadli na pomysł na ogarnięcie tegorocznych bitew. Będą trzy rundy zamiast czterech, eliminacje odbędą się czwartego i jedenastego października, półfinały na przełomie roku, a finał w okolicach lutego. Zwycięzca będzie miał do uważenia Bragota, który później zostanie uwarzony w browarze Szczyrzyc przez Brokreację. Z tego co wiem, niektórzy piwowarzy już uwarzyli swojego Bragota z nadzieją na to, że dojdą do finału. Grupy zostały rozlosowane, a ilość sędziów ze względów bezpieczeństwa została ograniczona do dwudziestu pięciu, więc kto pierwszy, ten lepszy. Aktualne wydarzenia można śledzić na fanpage'u krakowskich bitew piwowarów domowych. Uwaga ciupaga! Niektórzy z Was mogli zauważyć, że w Biedronce w Małopolsce pojawiły się na półkach sklepowych piwa browaru Ciupaga. Ale czym jest browar Ciupaga? Niestety, nie jest to prawdziwe rzemiosło. Browar mocno pozycjonuje się jako kraftowy, również cenowo i utożsamia się z Podhalem, ale Jeronimo Martins jak zwykle nie ogarnęło lub nie chce ogarnąć. Widziałem te piwa ostatnio także w Szczyrku, sprzedawane jako regionalny produkt, tuż obok oscypków i pseudogóralskich pantofli prosto z Chin. Niestety twór, jakim jest browar Ciupaga, to nic innego jak projekt marketingowy, który ma niewiele wspólnego z rzemiosłem. Dla prawdziwych rzemieślników jest to poważny problem, bo zanim klient zorientuje się, że coś jest nie tak, minie sporo czasu. Dlatego ja przestrzegam Was przed tym browarem już dziś. Browar Pinta po dziesięciu latach znowu uwarzył A'la Grodziskie, ale tym razem już nie na Grodzkiej piętnaście w Lublinie, a w swoim własnym browarze w Wieprzu. dziesięć lat temu od tego piwa zaczął się ruch, który wywołał piwną rewolucję w Polsce. W warzeniu wzięła udział śmietanka kraftu z Andrzejem Sadownikiem na czele. Piwo miało premierę na Pinta Party dwa tysiące dwudziestego na Dolnych Młynów w Krakowie. Prawdopodobnie ostatnim Pinta Party, ale o tym, że jest to ostatnie Pinta Party na tamtym, na tamtej lokalizacji, słyszę już od kilku lat, więc jakaś jeszcze nadzieja się tli. Co? Ęśąćż? Tak się będzie nazywało nowe piwo Pracowni Piwa, które miało swoją premierę na otwarciu Tap House'u. Tak, Tap House ponownie się otworzył i tak lokalizacja to rynek główny w Krakowie. Dokładnie rynek główny w Krakowie, nie okolice. Także jest to super prestiżowa e, miejscówka, a piwo ęśąćż będzie to pastry sour. Ęśąćż to treść es em es-a, którą dostali prawie wszyscy chyba Polacy od mBanku w ramach jakiegoś tam testu i to chyba był lekki fuck up, a mBank trochę nie dowierzał, że nawet browar postanowił w ten sposób uczcić to wydarzenie, nazywając piwo taką właśnie nazwą.
Ale przejdźmy do poważniejszych tematów. ósmego i dziewiątego sierpnia odbył się nikomu niepotrzebny kolejny festiwal piwa online, a dokładnie Warszawski Festiwal Piwa Bez Granic. Zainteresowanie było mizerne, bo i forma festiwali piwnych online jest jakaś taka niezbyt trafiona. Ja osobiście uważam, że takie imprezy nie nadają się do tego, żeby przenosić je do internetu. Sorry, dlatego tym bardziej trzymam kciuki za krakowski Beer Week, który już czwartego i piątego września ma się odbyć na stadionie Cracovii. I ostatnia wiadomość, która miała znaleźć się już w poprzednim odcinku, a mianowicie urodziny krakowskiego multitapu BeerStreet na ulicy Meiselsa w Krakowie. Powstał z tego naprawdę sympatyczny klip wideo, który polecam tak samo jak wizytę w tym miejscu. Dwa bary, sala do rzutek, klimatyczny ogródek, a jak ktoś chce się dowiedzieć, jaka była koncepcja na to miejsce, to polecam wywiad, który nagrałem z chłopakami rok temu. I to była ostatnia informacja, tym samym S Ł D dojechał do mety nieco po bandzie, niczym holenderski kolarz. To tyle ode mnie, do zobaczenia, cześć!